Cześć widzowie, z tej strony Kamil. Znowu ja. A ze mną ponownie jest Bartek.
Hej.
I zapraszam was na kolejny film z Little Big Snake. A ja już nie przedłużam i gram. Oraz słyszałem, że podczas ostatniego filmu mikrofon nie działał. Przepraszam, mój błąd, nie zauważyłem. Ale cóż, każdemu się zdarza.
Mogę ja zacząć?
Czemu nie?
Okej. Na portalu gnaj.
Gnam przecież.
Chyba Kaj zostanie czerwoną, nie? Ale bym go zabił. Chodź tu, kupko śmierdząco!
<laughs> Idziemy do tej ulicy. Pewnie się zastanawiacie, dlaczego nic nie gadam. Nie mam o czym tak bardzo. Ale mogę uaktywnić głos. Bartek? Czy masz jakieś rzeczy, które chciałbyś zrobić w niedalekiej przyszłości?
Wyjechać na długie wakacje.
Fajnie by było.
Z tobą.
No. Marzy mi się takie ciepłe słoneczko.
Mi też. Pojedziemy na plażę?
Chyba...
Kamil, losowanie!
O. Zobaczmy, jakiego węża będę miał. O nie, no zwykłego. Bęc. Świnia.
<laughs> Świnia. Otwieraj prezento. Prezento.
Zabiorę sobie 8.
Jak coś tam widzimy. Kamil, jednorożec!
Okej.
Jednorożec, jednorożec, jednorożec.
Wow, w ogóle największy wąż ma milion. Prawie 2 miliony ma, więc bardzo dobry.
Ja go zabiję.
Już się zabił. Fuj. Coś mi myszka szwankuje.
Mi bardzo.
O nie, reklama. Ale taka krótka.
Dzięki zaawansowanej technologii poduszek marki Curem.
Hop. I znowu jedziemy z akcją.
Ja się odradzam, upewnij się.
O. Dobrze.
Na 3, 2,
Jakbyście chcieli ze mną pograć, to może za mi, jak będziemy mieli dużo subów, to uruchomi się Discord. Na razie subików jest 4. Ale widać, że bardzo chętnie oglądacie moje filmy.
bo a dużo bardzo świetle.
Jak na sam początek.
A ja mam chyba 11 lub 12 subskrypcji.
11. What? Prawie się z nim pocałowałem.
Ja mam jedną koronę.
Ja już dwie.
No to masz fajnie. Skąd te dwie?
A, zabiłem dwa węże. Z jednym prawie się pocałowałem. No nie no. Ech, te węże.
Ja idę na bagna. Znaczy na autostradę.
Szybko zjem twoją koronkę. Szybko zjem twoją koronkę.
Tam dołączyłem do innego. Pomyliłem się.
No i dobrze, ja do ciebie dołączę.
Tam ale dwa duże węże zabiłem.
A może
Wspaniale.
Dzięki zaawansowanej technologii poduszek marki Curem.
zagramy innym?
Masz pomysł?
Nie. Oj.
Nie całuj się.
Spokojnie, nie mam zamiaru. Śmiesznie. Lubię sobie tak na luźno pograć. Portalik. Szybko jedziemy.
Jak ja się tu mieszczę? I to jeszcze na sprincie. Już nie wiem, Kamil, jaka to dziura. Mam dwie korony.
Zdążę? Pewnie nie.
Zdążysz!
Już nie ma. A w ogóle zginąłem. Nie pokazuj.
Ja się odradzam, więc zdążę zrobię.
O, Alonso.
Ja chcę kasnąć, mogę? Mogę kasnąć?
Pewnie tak.
Bo trochę jestem chory, wybaczcie widzowie.
Nie szkodzi.
Ja próbuję mnie zabić tym trikiem. Ja idę na bagna.
Dobrze, jeżeli idziesz.
Chyba w tą stronę będzie bliżej, nie?
Moja.
A ja tak w ogóle jestem na 9. miejscu.
Widzę właśnie.
Ja mam tylko 28 ton.
Bo tutaj jest dziwny ranking. Lecę. Miał, miał, jednorożec jedzie, jednorożec jedzie, jednorożec jedzie, jedno, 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 jednorożec jedzie, jednorożec, jedno.
Ja mam 6 koron. 7.
No.
A jestem na miejscu,
Ja na 25, a ty na 6.
bo ja umiem w to grać.
No. A tak mam prośbę jedną.
No.
Możesz mówić trochę wyraźniej? Bo obawiam się, że ciebie nie słychać.
Szczecin. Bum, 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 bum.
Brum, brum. Zaczekaj, ja już jadę.
Brum, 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 brum. Brum, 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 brum. Brum, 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 brum. Brum, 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 brum. Brum, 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 brum. Brum, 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 brum. Chodź do mnie, Kamil.
Już. Tylko muszę coś zjeść.
U mnie jest dużo jedzenia.
Ale taki malutki wąs.
No, o. 8 koron mam. Widzisz? A ty masz 6.
A ja zabiłem takiego, który ma 8. Jadę.
Tak, patrz, 8 koron, 8 miejsce.
A ja 6 i 10.
Już 11. Lecę do ciebie i muszę coś zjeść. Dasz mi coś na przystawkę? Pół Biedronki. Tutaj jest jakiś Timkow.
Idziesz?
Idę.
Bo ja tu sobie fajnie zabijam, a ty tam się męczysz.
Jesteś siódmy.
Tam wiesz, że tu po lewej, tu Kamil, masz wszystkie węże, które zginęły?
Aha.
Więc jak równo zabijesz i równo się na to popatrzysz, to zobaczysz, kto zginął, kogo zabiłeś.
Wiem o tym. Jakbyś nie wiedział.
Pojawiło się. Hej, ziomalu!
To ja. O! I jakie chcecie filmy z Little Big Snake?
Ja!
Takie dłuższe czy krótsze?
Bym się zabił.
No. Jeszcze raz zapytam, pozwólcie. Jakie chcecie filmy z Little Big Snake? Takie krótsze czy troszkę dłuższe? Nie chcę was także zanudzać, więc skończymy za jakieś 3 minutki, ok?
I.
Muszę coś zjeść.
Ja. Ui. No, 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 no. O! Idę do tej koronki.
Zabijmy tego.
Mhm. Jestem na czwartym miejscu.
Szóstym już.
Bym go zabił.
To się zawracaj.
Teraz obydwaj musimy jeść.
Nightko.
Ja mam 10 koron. Ej, czemu jestem na ósmym miejscu?
Radzisz se tam?
Jakoś.
Już se nie radzisz.
Przepraszam. Upewnij się.
Dzięki zaawansowanej technologii poduszek marki Curem.
Upewnię się.
Już. Dzięki. Idę do tego huntera. Pomożesz?
Zaraz. Lecę.
Dzięki zaawansowanej technologii poduszek marki Curem.
Zabij mnie, skurwiele.
Okej, ostatnia rundka.
Ostatnie pamiętaj.
Dobrze. Piszę sobie Alonso.
Dodam jakiegoś znajomego. Jakiego mam dodać znajomego?
Nie wiem. Alonso.
No jakie są? Kamaki ma nasz kuzyn nick.
Nie wiem. Okej, gramy.
Dobra, ja zaczynam.
Nie ja. To już jest ostatnia rundka.
Okej. No to zaczynaj.
Odcinki będą co 2 dni.
Masz kupę skin? Masz kupę skin?
Nie.
Nie ma.
Hop. Madrid.
Melisika. Tam ja jestem łatwiejszy w tą grę, to jest ładniej w nią gram.
Ale my też jesteśmy do... U, zabiłem VIP. I VIP mnie zabił. Okej, widzowie. Ja już się z wami żegnam.
Ale jestem dla węża.
Okej, Bartek, już trzeba kończyć.
To cześć!
Nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę i subika na kanale. A ja się z wami żegnam.
Cześć!
Cześć!